Witajcie! Pamiętacie sprawę zgubionych, a właściwie znalezionych AirPodsów? No, będzie pozytywny finał sprawy, chociaż nie było łatwo. Tak powiem, jestem trochę rozczarowany tą funkcją FindMy. Myślałem, że to będzie trochę bardziej inteligentnie działało, bo jak widzicie, na kabelku wożę z sobą w samochodzie cały czas. No chwilę mi nie było, byłem za granicą, no ale tak przez cały czas, jak mam je w samochodzie, że podpięte, żeby właściciel mógł je ewentualnie znaleźć, to myślałem, że dostanę jakiś komunikat, jak włączy funkcję Lost, no bo regularnie na komórce wyskakiwało mi, że właściciel tych słuchawek może cię namierzyć i tak dalej, i tak dalej. Jak chcesz, to możesz tak i tak wyłączyć to, żeby cię nie mógł namierzać. Natomiast jak ustawił funkcję Lost, no to powinien od razu dostać jakiś komunikat, nie? A tu dzisiaj mnie tknęło, że może sprawdzę. I jak sprawdziłem, to no tu tylko schowamy numer telefonu, chociaż nie jest właściwy. O, tak o. Owner of this Apple AirPods Pro has marked it as lost. To urządzenie należy do mnie, proszę do mnie zadzwonić. No i tutaj taki pierwszy ząg się pojawił, bo numer telefonu z kierunkowym +1, czyli amerykańskim. Teraz jakiś Amerykanin pewnie się zastanawia, co to mu ktoś po polsku pisał, ale tknęło mnie, bo 575 początek to jest numer playowy, więc na wszelki wypadek też wysłałem wiadomość na plus 48 i resztę tak jak tutaj. I od razu chłopak się zgłosił, tak, na Biskupinie zgubiłem słuchawki, także byliśmy w kontakcie. Dzisiaj wieczorem przyjedzie odebrać. No właśnie. Myślałem, że komórka od razu mnie powiadomi, a tu wygląda, że on już jakiś czas temu to ustawił, a ja nie miałem żadnych wieści, mimo że słuchawki cały czas przy mnie. Także mogliby to lekko poprawić. Ale bądź co bądź, właściciel się znalazł, także.